Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Więc jest filmik z takim urządzeniem. Proszę, dostałem takie urządzenie i zobaczymy, co w tym środku jest. Ładnie przyszło w paczuszce, kurierek przywiózł. Widzicie, pudełeczko takie ładnie zafoliowane. O. Jeszcze może dane taktyczno-techniczne podamy tego urządzenia. iMars to jest marka iMars jakaś, tak, model IJ12. Car Jump Starter, wymiary 168 mm, mówię, 168, 84 na 30, 12 V, gniazdo typ C, ma 5 W, 2 ampery, taką moc USB, normalnie wyjście, wejście, 5 W, 2,1 ampera, 60 prawie watogodzin, tak, 60 prawie watogodzin. Pokażę. O, tak wygląda to pudełko. To nie jest duże. O, tak jakoś tu. Cyk. O, ładny mamy. Pusto. Może niech tu sobie stoi. Mamy taki pokrowczyk. Fajny. O, może tak troszkę bliżej. Pokrowczyk fajny. Cyk. No, co my tu mamy? Urządzenie samo. W woreczku ładne. Cyk. O, folijka, proszę Państwa. Wygląda jak duży powerbank. Tylko dobrze. O, mamy tu coś. Latareczka pewnie będzie. Dobra, zerwę tą folijkę delikatnie. O. Ładnie to wygląda. I co? O! Zobaczcie, tutaj jest przycisk taki. Ej, latareczka mi się tu odpala, ale również jest od razu, widzicie, jak mocno jest naładowana. 65%. Wyjście tutaj 5 V, 2,1 ampera. Dobra. Co my tu mamy? Tu mamy takie przyciski. A, to pewnie się otwiera. Pewnie to się otwiera, tak, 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 o, tak. O, i tu mamy te porty. Porty USB-C. Port USB-C tu jest. Tu jest port USB, a to jest chyba do krokodylków. Zaraz zobaczymy. Mam tutaj taką latareczkę i co, jak ją się załącza? A, tutaj, tutaj. Di, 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 di. Proszę. No, także tak to świeci. Czyli działa ten porcik USB-C. Ładnie to wygląda. Teraz co my tu jeszcze mamy?
Instrukcja obsługi. O, jakaś, tak, manual. A, i te krokodylki całe. A co to jest? A, to jest właśnie taka wtyczka. I co jeszcze jest? Kabelek. A, USB-C. USB, USB-C. Taki kabeleczek. Tu już nic nie ma. Pokrowczyk fajny. I co my tu mamy? No taką wtyczunię. Pewnie tak to będzie działać, jak to idzie. A tu są takie piny, widzicie? Tu jest takie gniazdo podwójne. I co? W dobrą stronę. O, proszę, jak mryga, mryga, nie? Dobra, mryga, mryga. I co? I gotowe jest? <laughs> Dobra, to by się przydało włączyć. Cyk. Jest 65% mocy. I ciekawe. No to teraz do samochodu trzeba będzie iść, ale to zrobimy troszeczkę później.
Dobrze, pokażę Wam, jak tutaj tu się ładuje normalnie, czyli wkładamy sobie tu do gniazda USB-C. Cyk, i co tu nam się pokazuje? No, że ładuje, dobra, 65. Poczekamy chwileczkę, czy zrobi się 66, nie?
No i po jakichś tam 2 minutach mamy już 66, nie? Pod taką zwykłą ładowarkę jest to podłączone, więc ładuje. No, dobra. Mamy urządzonko i zobaczymy. 100% jest naładowane, widzicie? Zobaczymy, jak to nam zadziała przy odpaleniu samochodu. Nie wiem, odkręcę klemę od akumulatora w ogóle i podłączę to urządzenie do kroku bezpośrednio, wiecie, do rozrusznika, jakby nie było. Takie urządzenie dla przypomnienia. Zobaczymy, czy ten starter IJ12 zadziała zupełnie samodzielnie, bez akumulatora, bez wspomagania akumulatora. Mam nadzieję, że to jest przeznaczone do tego. Nie wiem, zobaczymy, nie? Póki co akumulator mam dobry, ale gdyby. Koty łażą, kuźwa. Muszę odkręcić te klemy. Dobra, na razie to odłożę. Dobra, odkręcamy. Dziesiątka czy co? Okej.
Ok. Zobaczymy, czy to. Dobra. Przygotowane. Idzie starterek. Musimy wyciągnąć tutaj te krokodylki, nie? Czyli jeszcze raz stówka, widzicie? Mamy taką wtyczkę. Oprócz tego pełni funkcję, wiecie, powerbanka normalne, USB zwykłe, USB-C i latarka, nie? Latareczka chyba tu uruchamiana. O, świeci różne światełka, dobra. Lecimy z koksem. O, cyk. 100%. Dobra, podłączę pod. No, podłączę pod. <laughs> No i podłączamy. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Tak, żeby tu ładnie, o, leżało. Plusik do plusa, minusik do minusa i zobaczymy, czy odpali, nie? O, cyk, cyk. Co tu się zadziało? Nie wiem. 97% się zrobiło. I zobaczymy, czy odpali, nie? Kluczyki. Patrzcie.
I tu za chwilę usłyszycie taki dźwięk, który będzie właśnie próbą uruchomienia akumulatora samochodu bezpośrednio z powerbanka. No niestety to nie przejdzie. W instrukcji obsługi jest napisane, że podłączamy do akumulatora ten starter.
Nie odpaliło, widzieliście?
No i zapewne wtedy zadziała.
91.
Tu jak chcecie sobie poczytajcie instrukcję obsługi. Generalnie jest to urządzenie, które wspomaga rozładowany akumulator przy odpaleniu samochodu. Nie odpalimy auta bezpośrednio, tak jak ja chciałem i Wam zademonstrowałem, przez samo to urządzenie. Także trzeba je podpiąć pod akumulator i dopiero po naładowaniu akumulatora próbować odpalić samochód.
Okej. Dobra, czyli samodzielnie nie odpali. To to urządzenie piszczy.
No dobra, widzieliście, że z samego tego urządzenia nie jesteśmy w stanie odpalić auta. Być może jest za małej mocy, bo jednak duży amperaż jest potrzebny. Co? Wydaje mi się, że to służy jako takie wspomaganie zdechłego, już niesprawnego akumulatora lub rozładowanego akumulatora. Jak wiemy, akumulatory nie są jakby rozładowane zupełnie do zera, zawsze mają te 9, 8, 10 V, nie? Więc to jako wspomaganie byśmy podłączyli pod ten. Tego nie mogę zrobić pod akumulator, bo no ściema, nie? No co ja zrobię tu? Jak to, ja mam akumulator sprawny, ale być może tak to powinno być, że podłączymy sobie do rozładowanego akumulatora. Cyk. I wtedy jak najbardziej, ile mamy tutaj prądu? 79, widzicie ile manewry zjadły? O, odpalimy jeszcze tak sobie, wiecie. Dobra, weź się tu zapnij porządnie. O. Czyli to taki duży powerbank do podładowania akumulatora bardziej jest, nie? A nie do odpalania z tego. Tak myślałem. Odpalimy.
Trudno powiedzieć, czy to pomaga, bo ja mam sprawny akumulator. Musiałbym mieć niesprawny, rozładowany akumulator i wtedy zapewne on by wspomógł jakby ten akumulator rozładowany. No i odpalenie by miało miejsce. Nie mogę tego stwierdzić. Tym samym nie wiem, czy to działa. No nie wiem, no po prostu. Na pewno ma swoją pojemność prądu i tak dalej, ale czy pomoże Wam przy rozładowanym akumulatorze i ile razy będzie można odpalić, to nie wiem. Wydaje mi się, że naładuję ten akumulator na tyle, żeby można było odpalić. Także tak to wygląda. Czy polecam? Nie wiem. Znaczy, jako duży powerbank można zawsze wozić i spróbować, czy on wspomoże nam rozładowany akumulator. Bo pewności ja nie mogę jakby uzyskać, wiadomo, nie? No, pozdrawiam. Hello. A, link w opisie oczywiście do tego urządzenia. On, nie wiem, 200 chyba kosztuje. Także tyle.